Kurwa robić.
Start, patrzy się do kamery, kurwa, nie być załamany.
Tak patrzę do kamery, no driver, no nie ma się co spuszczać, kurwa.
Ale to jest po imprezie, on ma prawo
Zajebista impreza wyszła, tak? Zaprosił fajnych ludzi, którzy zrobili mu każdy z osobna i wszyscy razem, kurwa, tak zajebisty klimat w tej imprezie, że mi osobiście, powiem ci, to kurwa zostanie długo w bani.
Zdecydowanie.
Miałem obawy, ale pozytywne. A było gorzej niż przypuszczałem.
Było najgorzej, to dokładnie.
Było najgorzej.
Także DJ Driver, Gregor P. Dziękujemy Arni za zaproszenie, było niesamowicie, stary. Jesteś, no, genialna impreza, stary, no.
No wymyślił to sobie fajnie.
Co dużo mówić.
25-lecie mojej kariery przeszło do historii. Moim największym marzeniem by zagrać kiedyś na wspólnej konsoli z człowiekiem, z którego brałem przykład, jeżeli chodzi o muzyczną stronę podawania muzyki, był DJ Jean. To marzenie się spełniło. Poza tym zagrałem z fantastycznymi przyjaciółmi, których zaprosiłem i którzy naprawdę zrobili mega fajną imprezę. I za to chciałbym wszystkim podziękować, w szczególności również organizatorom, którzy postarali się o to, by ta impreza doszła do skutku, a przede wszystkim fantastycznej publiczności, lunatykom i lunatyczkom, na których zawsze można liczyć. Dziękuję Wam serdecznie i mam nadzieję, że się spotkamy na kolejnych imprezach w równie fajnej i dobrej atmosferze.